Ten najmniejszy bajtel to jest jo, Maksymilian Paduch, urodzony w Mikołowie w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym. To jest chyba ze czwartej klasy Szkoły Powszechnej w Mikołowie. Razem jeszcze chodziliśmy z dziewczynami i ja jest w tym miejscu. Tu jakże miał trzynaście lat, to grałem w sztuce teatralnej e, Stanisława Wipla, to był nauczyciel w naszej szkole i tu grałem za młodego harcerza, który został w tej sztuce rozstrzelany przez Ukraińców. Moim pierwszym wierszem, który tak publicznie wystąpiłem, było wiersz wygłoszony w czasie e, poświęcenia szkoły numer jeden w Mikołowie w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. Był to wiersz o Śląsku. I cóż było twą piosenką, Śląsku, kraino maleńka. Przez sześćset lat gnuśniałaś ty pod obcym zaborem w pętach. Przez sześćset lat błyszczały łzy krzywdy w dziatek oczętach. Lud twój nieludzko gnębiono, mówili, żeś dawno już w grobie. O Śląsku, ziemio męczono, któż mógł zapomnieć o tobie? W modlitwach cię czuli prości, w słowach o tej nie zginie i w pieśniach pełnych miłości, i w ślubach danych dziewczynie. Przy pracy, wśród pól zielonych i dla tych obcych w fabrykach, wszędzie lśnił biało-czerwony, zawsze ich duszę przenikał.
Wszak to w ich sercach wciąż brzmiała melodia rzewna swojska, nie zmilkła, wiekami trwała, wiekami, bo Śląsk to Polska. Mając dziesięć lat wstąpiłem do Związku Harcerstwa Polskiego w Mikołowie, do drużyny, trzeciej drużyny imieniem Karola Miarki. I tam w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym e, wstąpiłem znowu do, jeszcze do Młodzieży Powstańczej w Mikołowie. W tym samym roku zostałem wysłany na kurs ochrony przeciwlotniczo-gazowej w, Miko- w Katowicach i w czasie wojny zostałem przydzielony do Służby Obrony Terytorialnej i Przeciwlotniczo-Gazowej. Od pierwszego września przez dwie noce przebywałem na dachu magistratu w Mikołowie. Służba ta miała polegać na tym, żeby w razie e, nalotu samolotów, nalotu bombowego, żeby dać znać zawsze, co, co tam się dzieje, nie? trzeciego września razem z wojskiem w nocy, nad ranem, myśmy nad ranem się wycofali wcześniej, tak koło piątej, w kierunku wschodnim. Ja jechałem na rowerze i na tym rowerze przez całą wojnę przesuwaliśmy się o, prze, od, przez Jędrzejów, tam potem aż dojechaliśmy do, do, do Janowa Podlaskiego, pod Hrubieszów, do Łucka i, i na samym końcu w Korcu doczek- siedemnastego września rosyjskie wojska najpierw samoloty, oni imitowali taką walkę jakby powietrzną między Niemcami a, a rosyjskimi samolotami. Była walka. No, my myśleliśmy, że oni idą nam na pomoc, ale w tym czasie zrzucali jeszcze ulotki, że idą na pomoc, że Rosja idzie Polsce na pomoc. Tak myśmy się krzyli, jak, jak oni potem wjeżdżali, ale fatalnie wyglądali. Mieli na plecach worki na szpagacie, nie, nie mieli ani te, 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 te plecaki, to były worki tu na szpagacie, a, a e, tanki, czołgi jak wyjeżdżały rosyjskie, to na przedzie on miał przed, przed taki stos kloców ułożone, bo to była ochrona przeciw tym pociskom przeciwczołgowym. <clears throat> No i to Rosjanie jak weszli, zaraz na drugi dzień, potem patrzymy, a oni, wojsko polskie, bo wojsko myślało, że idą na pomoc, to, to tam nie, nie biło się z nimi, nie, nie. I zaczęli rozbrajać, musieli broń oddawać, oficerów osobno, szeregowych i tych osobno nawet do domu. To ja tam byłem świadkiem, ja powiedział, idź, idź do domu, do domu. We Lwowie byłem parę dni, tam było ciężko, bo tam nie było co jeść, nie tego, owego, Ukraińcy nas mordowali, myśmy raz pierwszą noc we Lwowie chciałem, w Gródku Jagiellońskim tam chciałem zanocować, co tam zaraz ci Polacy powiedzieli, ino tam nie chodźcie, bo oni was w nocy zarżną. Po drodze od samego Lwowa aż do Przemyśla, dopóki nie przekroczyło się Sanu, tak Ukraińcy nas e, napadali, całe bandy stały i rowery brali tego, bo dla nich rower to było maszynku, maszynku, nie tego, no, dawaj maszynku. No ale ja się jakoś wybroniłem, tam od nas, nas tam było może z piętnastu, co na tych rowerach jechało, ale to do, wróciło czterech z, z tego, na tych rowerach. I jak wróciłem do domu, to do, do stycznia przebywałem w tym domu, ale w domu przyszli sprawdzić e, ci hitlerowcy, S A przyszło sprawdzić, czy ja jestem. Oni wiedzieli, że ja już przyszedłem, bo tam z Magnerem ojciec, Magner to był, on był taki Niemiec, ale on był dobry Niemiec taki, nie, nie tego. To ojciec mu mówił, że ja wrócił, nie, to, to oni wiedzieli, to przyszli sprawdzić, czy ja jestem. Ja tak wieczorem wychodzę na, na, na podwórze, nie, a tu otwieram drzwi, a tu w drzwiach stoi ich pięciu. Ja tak, cholera, padam, przyszli po mnie, psia krew i wy, tak ich ominąłem i na ogród chciałem uciec, nie? A ci krzyczą, halt, halt, halt. No stanąłem i powiedzieli, dlaczego ja chciałem uciekać. Ja powiem, ja nie, ja nie chciałem uciekać, ja tylko szedłem tam, bo my tam w tym budynku jeszcze były ubikacje na, na, na ogrodzie, nie? Nie było tego w domu i no był drewniana ubikacja stała tego. Ja chciałem iść do ubikacji, tak się wymigałem, nie no. <laughs> Ale przyszli, pokopali po szafach, powyciepali wszystko, pooglądali, no i poszli.
Nic mi nie zrobili. Ja zawsze miałem szczęście w nieszczęściu, tak zawsze to bywało. I <clears throat> potem był w styczniu w czterdziestym roku już, żeśmy szli te, te, te palcówki robić.
Zaczęła palcówka, no bo y, obecnie pokolenie nie wie, y, co to jest ta palcówka. To się przychodziło, to było robione w lokalu tu obrębami tak, nie? I to przyszła, y, tam dostał taki formularz, musiałem wypełnić, a tam były rubryki, przyznaję się do narodowości niemieckiej, przyznaję się do narodowości polskiej. Ja skreśliłem narodowość niemiecką i przyznaję się do narodowości polskiej. I na to trzeba było jeszcze poświadczyć odciskiem palca.
W styczniu pojechałem do tej, do tej, do tej, na tą hutę Julię, tu do Bobku, tam się przyjąłem do pracy. Tam musiałem P nosić, oznakę P, Polak. No i dostawałem tylko dwadzieścia pięć procent mniej jak, jak ci zarobek, nie? Był. Także tam przerobiłem półtora roku na tej Julce. No i tam myśmy tam organizacyjnie też w podziemiu troszkę działali, troszkę tego, nie, tam czasami były wykolejenia, no to tam jak się te, te zbierały wagony ze stalą, żelazem, nie, to myśmy te pociągi, bo ja tam byłem za, za ranżera takiego, za takiego, co składa te pociągi, nie. No to tam czasami się wykoleiło, się, się urwał pociąg, zjechał z górki i do, przerwał całą tą barierę i tam się wywaliło dużo. Także opóźnialiśmy te wysyłki na front. <clears throat> Także no, tak potem w czterdziestym trzecim roku tam na tej Julce, znaczy to było z początkiem czterdziestego trzeciego roku. Ja rano, od rana pracowałem do drugiej, a o drugiej mnie zmieniał jeden i powiedział, wiesz co, tam na portierni o ciebie się pytali i tam kazali se pokazać, gdzie jest ta moja sztechkarta i
Zdaje się, że tam po ciebie przyszli. Ja padłem, o cholera. Ten prawie z tą maszynką miał wyjeżdżać ze szlaką w tych, na, na, na hałdę. To ja tam pod tą, pod tą kokilą taką się schowałem i wywiózł mnie tam na tą hałdę. Także ja się z tego i tam stąd się urwałem i oni tam na tym, na tym portewni czekali, ale ja już nie przechodziłem przez portewnię. I od tego czasu ja się zacząłem już ukrywać. Do Mikołowa znowu z powrotem i tam potem się ukryłem u mojej żony. No. Nie, nie żony, jeszcze nie byłem żonaty, ale ja się ona mnie ukrywała i potem się z nią ożeniłem.
Odeszłaś. Dlaczego to tak się stało? Samotny pytam się snujących cieni dokąd. Szczęścia było niedużo, mało. Byliśmy jak ból i radość splecieni w jedno trwanie swego umiłowania. Byliśmy krzykiem nadziei, co płacze. Byliśmy śmiechem w radosnych pytaniach i jak prawda wszechbytu, nie inaczej był dla nas brzask świtu i dzień zmierzchu. W czasie rozstania, ostatniej wieczerzy, gdy w ufności lęki rozgrzałe pierzchną tuliłem twe skronie. Jeszczem nie wierzył, że to już ta chwila, której się boję, że samotność w złą pustkę się odmieni. I tak stuleni wciąż z sobą we dwoje, byliśmy ciszą śmierci niespłoszeni. A zegar cicho i monotonnie odmierzał uciekające nam chwile. Nagle w twych oczach rozbłysłych przytomnie, jak dawniej, znów tak bardzo ciepło, mile zapłonęły jakże piękne ognie. Te oczy miały w sobie tyle mocy, miłości, jakby w misteriach pochodnie, gdy rozjaśniają mroki wiecznej nocy.
Ale gasły wielkim żalem ściemnione, jeno w ich kącikach błyski zalśniły i po twej twarzy biednej, wychudzonej, jak dwa brylanty, dwie łzy się stoczyły. Nie, nie krzyczałem z swej rozpaczy zaborem. Już byłaś tak cichą w moich ramionach. Odeszłaś, jak to odchodzi się wieczorem, i zostałaś miłością przepełniona. Rosjanie przyjechali, od razuśmy zaczęli organizować życie w Mikołowie. Ja tam się do Domu Kultury zacząłem, ja miałem być sekretarzem najpierw Domu Kultury, ale potem nie było, ten, ten co miał objąć ten Dom Kultury, te, tego nie, nie było, on się jakoś zrzekł czy coś. Tak ja objąłem kierownika Domu Kultury. No i wystawiałem już na trzeciego maja w czterdziestym piątym roku wystawiałem sztukę taką, co ja pisałem w czasie, jak się ukrywałem w czasie okupacji, to ja to pisałem. Modlę się, gdy rozbita jest miłość, a w tyranii brutalnych zdarzeń umiera jakże sens kochania. Modlę się i to żarliwie do Niego, który daje i wzbrania, jak daje i chłoszcze, i tuli tkliwie. Modlę się, gdy w smutnych oczętach gasną niewinne małe pragnienia, gdy pali się ziemia, jakby przeklęta brakiem miłości, w której Boga nie ma. Modlę się, gdy w rynsztoku na ulicy umiera młode życie narkomana w piekle ich wiecznego głodu. Czy Bóg nie liczy, że to dziecko, że go zrodziła mama i że z tego powodu grzybem śmierci urasta zbrodni testament? Modlę się duszą, w której piekielny zamęt posiano ziarnem spustoszenia. Modlę się, gdy arogancją pogardy prysły oszukane zawierzenia, a ból stygnie pamięcią zimny i hardy.
Ha, halo? Aha, to ty, no, no co tam słychać? Ja, no dobrze. Ja, pójdziemy, pójdziemy. Na, na Sylwestra, tak, ja, pójdziemy. No, fajno. No, to się umawiamy tak, ja? Dobra. No, cześć. Oprócz pisania wierszy, tak moją pasją były też robienie zdjęć. Miałem różne aparaty. Miałem Werę, Drucha, Smienę, e, Zork, Zorkę nie, a ten, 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 ten Rus, rosyjski, no mniejsza o to. A teraz mam Olympusa, to jest bardzo dobry aparat. To on robi prawie zdjęcia trójwymiarowo. I drugiego Olympusa cyfrowego. To jest najlepszy już aparacik.
Wierna piosneczko śląska, dobrze się z tobą szło. Jak blask latarenki świeciłaś nam przez noc. Wierna dziewczyno śląska, wierna jak nasza pieśń. O rozmaryjonie.